Cześć, tu Taoczin i witam was w kolejnym odcinku L C S News, tym razem kolejka amerykańska. Muszę wam powiedzieć, że niestety nie miałem czasu na śledzenie meczy, właściwie obejrzenie tych meczy wszystkich. Jedynie obejrzałem pierwszy, no w sumie najważniejszy i najfajniejszy, czyli Cloud nine kontra Team Solo Mid. Eee, I ku mojemu, ku, znaczy dzięki Bogu, no jakby to nazwać, no po prostu jestem uradowany, że miałem rację, bo głosowałem na Cloud nine i oni dalej dali radę wygrać. I wiem, że wielu jest mi, no, ma mi za złe, że nie T S M, ale no niestety po prostu Cloud nine aktualnie jest lepsze, mimo że T S M ma Bjergsena. Głosowałem na Cloud nine i oni wygrali, ale nie, że tak po prostu wygrali. Oni piknęli Teemo na mida. I jak ja to zobaczyłem, to myślałem, że what the fuck is going on. Potem okazało się, że Teemo, znaczy tak okazało się, na początku jeden trzy jeden, ale doszło do teamfightów i takiego chodzenia po mapie i wtedy do mnie dotarło. Cholera jasna, Teemo. Przecież on w tym momencie jest wombo combo Timombo. No nie wiem, no po prostu to jest ło. Dlaczego? Bo nie ma Orakla. Nie ma Orakla, po prostu nie ma Orakla dostępnego w grze, tylko są skany, a przecież wszystkich grzybów nie skanujesz. I mimo że tamci naspamowali trinketami czerwonymi, to i tak nie byli w stanie znaleźć tych grzybów. Wystarczyło, że ktoś wszedł w grzyba i mu w tym momencie leciał zajebisty hook od LemonNation. LemonNation i po prostu kill, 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 kill i Cloud nine wygrało mecz. Nawet Dyrus grający Nasusem i farmiący Nasusem topa nie zdołał wykreować. Chociaż Bjergsen bardzo ładnie tym Gragasem pomiatał, tam by Teemo zabił w pewnym momencie na początku, ale ładny flash ze strony Haja był. Tyle. Ogólnie e, to jest tytułem wstępu i praktycznie końca mojego omawiania meczu, bo reszty po prostu w wczorajszym dniu niestety nie widziałem. Przepraszam, ale nie miałem czasu. I dzisiejszy odcinek będzie się opierał tylko na omówieniu e, poprzednich moich głosowań i zagłosowaniu na następne mecze. Ale e, wiem, że w poprzednim meczu dość, to było dość zamulające, więc w tym, jak słyszycie już coś, staram się, żeby to było bla, wyłącznie w Facebooku. E, było to bardziej aktywniej combo.
Tak. I ogólnie od następnego odcinka, czyli prawdopodobnie jutro, bo dzisiaj postaram się obejrzeć wszystkie albo przynajmniej większość meczy, e, będę starał się e, dorzucać jakieś fajne akcje z meczy. Znaczy nie z każdego meczu, ale jak będzie jakaś wybitna w stylu tego Lee Sina, który Jankos zrobił tam w e, ostatnim meczu z Alliance, postaram się to wam puścić na tym. Oraz e, z tych meczy, które oglądałem, wybrać e, najlepszego e, gracza, M V P meczu. I w tym momencie z tego meczu szczerze mam problemy, ale ja bym się wahał, czy M V P nie, nie dać naprawdę do, dla e, LemonNation. Bo tutaj naprawdę było zgranie całego teamu, ale jego hooki były po prostu wybitne. Podobało mi się, jak on grał Threshem. Więc ode mnie w tym momencie e, LemonNation. E, to jeżeli chodzi o ten mecz. I teraz, e, aha, jeszcze jedna rzecz, bo ktoś pisał mi, żebym omawiał każdy mecz, tam early game, mid game i late game i że od, i omawiam każdy mecz inaczej i że to jest głupio. Ogólnie nie mogę, bo jeżeli ten film będzie trwał więcej niż piętnaście minut, to automatycznie on nie będzie, o, nie będzie tak oglądany. No w ogóle straci ogląd-, ta seria straci oglądalność przez to, że ludziom nie będzie się chciało siedzieć godzinę i słuchać, jak to każdy mecz przebiegał, bo mogą sobie go obejrzeć. I ja będę pokrótce omawiał najciekawsze mecze i mniej więcej mówił, jak to wyglądało, tak jak, tak jak do tej pory, tylko trochę to upgrade'uję, bo ostatni odcinek już tak trochę zszedł, że to było, to dlatego to upgrade'nę od jutrzejszego dnia, a dzisiaj tylko ogólnie, no i w każdym meczu będzie się pojawiać będzie się pojawiać coś takiego, co było do tej pory, czyli głosowania i anal-, i zliczanie trafionych przeze mnie meczy. I w tej kolejce po prostu bombowo było dla mnie, bo tak, pierwszy mecz Cloud nine kontra T S M trafiłem, czyli jeden punkt dla mnie, jedenaście sześć. Drugi mecz Evil Genius kontra X D G i to jest mecz, którego nie trafiłem, no niestety Evil Genius zarówno w tym meczu, jak i w następnym coś, coś, bo obawiam się, że to może być takie, e, Alliance z tego, z, z Europy. Boję się tego. Oby teraz Evil Genius wygrało następne gra z, e, C L G, a potem jeszcze jeden mecz będzie grał z Team Coast, żeby chociaż jedno z tych wygrało, raczej z Team Coast mają większą szansę, no ale e, liczę na nich, żeby cho-, żeby oni chociaż byli w pierwszej piątce tych amerykańskich teamów. Dobrze, więc na razie tak. E, tutaj miałem rację, czyli jedenaście sześć, tutaj nie miałem, czyli jedenaście siedem, ale następny mecz. Na Curse głosowałem, zgadzało się, dwanaście siedem. Następny Cloud nine versus, e, versus X D G, też miałem rację, trzynaście siedem, po czym T S M grał z Evil Genius. Oczywiście T S M wy-, wygrało. Bjergsen, e, na midzie grał, e, postacią, która w sumie tak została trochę odsunięta, czyli Zedem. Wiem, bo sprawdziłem przed tym, gdy byłem ciekawy i widzę, że to bardzo ładne staty osiągnął. E, Dyrus też tutaj, Tyrus powinno się czytać. Też ładnie tu wywalił sześć jeden dziewięć. Pewnie był ciekawy mecz, jak będzie chwila, to nawet sobie obejrzę, ale tutaj też miałem rację. No i ostatni mecz, e, to było C L G kontra, e, Team Dignitas i też wygrało C L G, na które głosowałem, więc właściwie na sześć meczy pomyliłem się tylko w jednym, e, i w pięciu miałem rację, czyli ogólnie jest piętnaście do siedmiu w ogólnych, w ogólnym rozliczeniu moich, e, trafów. C L G Hotshot G G? Hotshot G G! Muszę ten mecz obejrzeć, przecież on odszedł na emeryturę i nie grał i wrócił! Camshot G G! Wow. I Nidalka jeszcze i wow. I on grał na midzie? Czy nie? On grał chyba na topie tą Nidalką pod A P. Ja pierniczę, jaki fajny mecz. Nie, wait. To był Kha'Zix z dżungli. A, Kha'Zix z dżungli, Zac na topie, Nidalka na midzie. Hotshot G G na midzie! Wow. Dobra, e, więc tak, e, to tyle, jeżeli chodzi o tą kolejkę. E, piętnaście siedem dla mnie i głosy na następną. Więc tak, Curse kontra X D G. I po tym, jak wygrali z Evil Genius, ja bym był jednak za X D G. Mimo tego, że Curse też pewnie całkiem nieźle sobie poradziło. Rzućmy okiem. A tu trochę killi, przeciwnicy ich namapali, szczególnie Nidalka. Varus trochę, Varus w ogóle, Varus. Dobra, no więc tak, ja na X D G przewagę ma Curse. Następne, Cloud nine kontra Counter Logic Gaming. Oczywiście Cloud nine, znaczy nie oczywiście, ale Cloud nine, w ogóle fajne mecze ma Cloud nine, zaczyna tak z grubej rury. Yy, z trzecim miejscem, drugim miejscem, tak dobrze mówię? Czy drugim miejscem, czy nie pamiętam. Yy, I czwartym miejscem, czyli po prostu <laughs> najlepsze teamy już trafiły na, i wrzucili na start, spoko. Ja dalej, ja uważam, że Cloud nine spokojnie wywali tutaj cztery zero. Dalej T S M kontra Dignitas, T S M, Bjergsen, jedziesz. E, Evil Genius kontra Counter Logic Gaming. No i szczerze tutaj bym głosował no, na Krepo, ale niestety, e, niestety szczerze mówiąc po tym meczu, po tych dwóch meczach ich przegranych, będę z Doubleliftem i głos na Counter Logic Gaming. I ostatni mecz to jest Team Coast kontra Team Dignitas. Eee, Scarra, Scarra, Scarra. Czy Scarra sobie radził?
Jak tutaj mamy, tutaj ogólnie jest, tak wiecie, Team Dignitas, Skara, no Skara sobie radził, jeszcze grał Katariną. Widzę tutaj um, nie za bardzo sobie Crumbs radził, ale jednak w tym meczu będę za Team Dignitas. Więc tak, e, X D G, Cloud nine, Team Solomid, Counter Logic Gaming oraz, oraz Team Dignitas. I to są moje pięć e, głosów i będę oglądał e, dzisiejsze L C S-y, raczej na pewno. Ale to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Zmieściłem się w, no nie, nie zmieściłem się w dziesięciu minutach, ale to nic. Jest krótszy, jest zwięźle, jest na temat. E, trochę mniej omawiania meczów ze względu na to, że jej nie oglądałem, ale ogólnie obiecuję poprawę. Postaram się dołożyć akcję i wybieranie M V P z każdego meczu. I dziękuję za porady wasze w komentarzach i możecie też tutaj się wypowiadać, jak macie jeszcze jakieś ciekawe pomysły, co wam by się podobało. Ja postaram się to zrobić, napiszcie. Na razie dajcie lajka w górę, bo to też motywuje. Przekażcie kolegom, że jest taka seria, których interesuje League of Legends, to też będzie fajne, jak zobaczę więcej wyświetleń. Postaram się, żeby było więcej energii, żeby to było ciekawiej. Piszcie. Na razie. Cześć.